Dzień dobry. Witam serdecznie. Pierwsza część pytań i odpowiedzi, jakie tutaj do mnie podesłaliście, związane z Ale Hecą albo nie, chociaż większość pytań jest związanych z Ale Hecą. Zacznijmy może od pierwszego pytania na liście, bo tutaj mam wszystko spisane na kartce. Sytuacja wygląda tak. Mamy tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 13, 14, 15 około pytań. W czyim mieszkaniu były kręcone odcinki Ale Heca? To zamieszczam w tym filmiku. Tu akurat tego trzepaka już nie ma, ale tu w tym miejscu właśnie, w tym bloku kręciliśmy moje mieszkanie, mój dom, w sensie mój, czyli mojej mamy, mojego taty i filmowego, czyli świętej pamięci Marka Sobczaka. I mój to tutaj właśnie w tym bloku kręciliśmy, tam na pierwszym piętrze. A tutaj, tak szybciutko tylko powiem, w tym miejscu, w tym właśnie domu kręciliśmy mieszkanie Kamila. Tutaj też dużo scen żeśmy kręcili, na przykład jak samochód, ten Ford Scorpio, przywiózł nam worki na przykład ze sproszkowanymi oponami od tego tira, co mieliśmy zjeść, i potem stwierdziliśmy, a dobra, to zjemy jednak może opona od malucha i wtedy się zrobił jeden worek. To jest właśnie ta scena. Ona właśnie była kręcona tutaj, ale też no, mnóstwo innych scen było też, umówmy się, kręconych w tym miejscu. Natomiast właśnie przede wszystkim dom Kamila był właśnie kręcony w tym domu, za tymi drzwiami, w tamtej części mieszkania. Sceny na przykład też jak z Grzegorzem i Kamilem właśnie wspominamy tam, żebyśmy zapisywali nasze wspomnienia, bo to, bo tamto coś się działo, to na przykład było kręcone, co nie widać będzie, bo tutaj bardzo tutaj ta tuja, czy to jest świerk, bardzo wyrósł to drzewo, to żeśmy kręcili właśnie na pierwszym piętrze tego domu. Dobrze, następne pytanie. Czy ten klub jeszcze istnieje? Chodzi oczywiście o klub Dominiczek, w którym były kręcone odcinki Ale Heca, jeżeli chodzi o sam klub jako taki. Tak, ten klub istnieje. Kolejny filmik. No, a tutaj klub, w którym się spotykaliśmy, to było właśnie dokładnie tutaj. Oratorium Dominiczek, znaczy wtedy to tak nie wyglądało, to był po prostu klub Dominiczek, to się nazywało. Nie nazywało się to oratorium. Tutaj ogólnie się to bardzo wszystko zmieniło przez te 20, prawie 5 lat. Nie było tutaj większości tych rzeczy. Ten budynek chyba też nawet był zupełnie w innych kolorach. Nie było tej budy tutaj, co stoi. Nie wiem, co to jest. Tego ogrodzenia tutaj też nie było.
Może ewentualnie było to, ale naprawdę nie chcę tutaj zgadywać, nie chcę gdybać, ale było pytanie właśnie, gdzie był kręcony klub. Klub Dominiczek właśnie tutaj, w tym miejscu na ulicy, bodajże to jest Lawinowa w Fordonie. Pod Reglami jest naprzeciwko budynek ulicy Pod Reglami, Śnieżna, Lawinowa. Więc to gdzieś tutaj, w tym miejscu. Klub Dominiczek, chodziliśmy tutaj po schodach do góry i do klubu Dominiczek schodziło się na dół. Schodami w dół, tam był taki wydzielony dosyć duży obszar. Tam też były stoły do ping-ponga, ale w samym klubie Dominiczek to był właśnie ten mały bar, co widzieliście zawsze w materiałach z Ale Heca, i ten stół bilardowy. To były takie dwa główne obiekty, które w tym klubie Dominiczek były. I tutaj właśnie kręciliśmy nasz klub, w którym się spotykaliśmy. Czy było to pomieszczenie angażowane na klub, specjalnie angażowane na klub? Tutaj jedna z koleżanek zapytała. Nie. To był klub, który po prostu tam już istniał. To jest klub Dominiczek. On był klubem takim przy szkole salezjańskiej, jakoś tak. My akurat właśnie w Fordonie, tam gdzie była kręcona Heca, mamy taką szkołę Liceum Salezjańskie i do tego Liceum Salezjańskiego właśnie został utwierdzony, stworzony taki właśnie klub zwany Dominiczek i tam właśnie w tym klubie żeśmy te sceny wszystkie typowo klubowe tam właśnie żeśmy kręcili. Wyglądaliście na naprawdę zgraną paczkę, chyba się znaliście i lubiliście prywatnie. Tak, jak najbardziej. Prywatnie, jak myśmy wtedy akurat byli w tym okresie wiekowym, akurat chyba Ania Pryłowska była ode mnie młodsza o 2 lata, reszta dzieciaków była ode mnie o 3 lata młodsza, no to myśmy jakoś tam się trzymali jak najbardziej. Fakt faktem, nie ukrywam, że wtedy, kiedy miałem te powiedzmy 15-18 lat, to najwięcej trzymałem się z Kamilem albo z Grześkiem. Z dziewczynami trochę mniej, ale zdarzało nam się gdzieś tam też czasami spotkać jak najbardziej. Z tym, że no wiadomo, dziewczyny miały tam już swoje jakieś tam życie, ja nie pamiętam, także tutaj nie będę nic na ten temat dyskutował. Natomiast z chłopakami to akurat chłopacy mieszkali w Fordonie, bo żadna z dziewczyn właśnie nie mieszkała w Fordonie, a ja wtedy nie byłem zmotoryzowany, jedynie jeździłem na rowerze, no to najczęściej było mi najłatwiej się spotykać właśnie z Kamilem i Grzegorzem. Ale tak, no lubiliśmy się, oczywiście, jakbyśmy się nie lubili, no to chyba byłoby to widać na ekranie. Ale pewnie to pytanie może wynika z tego, że czasami tak, czasami osoby, które pracują razem ze sobą, będące w tak zwanym show biznesie, czyli aktorzy, tak naprawdę między sobą się nie lubią, tak jak na przykład Vin Diesel i ten Dwayne Johnson na przykład. I tam przykładów mogę podawać wiele, ale nie przedłużajmy. I tak ten filmik uważam będzie dosyć długi.
Także takie coś, tak, lubiliśmy się. Następne pytanie. Jak trafiłeś do Ale Heca? <laughs> Jak miałem 13 lat, po Fordonie jeździło coś takiego jak Piraci na podwórku. On był prowadzony przez Rafała Rykowskiego. Taki program. To było takie objeżdżanie po różnego rodzaju dzielnicach bydgoskich tego programu Piraci, który on prowadził. To był bardzo popularny wtedy program tutaj w naszej telewizji bydgoskiej. I oni postanowili zrobić też taką akcję, ale na żywo dla mieszkańców i też trafili z tą swoją akcją Piraci na podwórku do Fordonu. No i ja akurat wtedy zacząłem zbierać autografy i powiedziałem sobie, że nie odejdę z pustymi rękami po całej tej imprezie. Akurat mi się nie udało zdobyć tam ani żadnej nagrody, ani zagrać w te statki. No ani też nie udało mi się podbiec do Rafała Rykowskiego po autograf, bo po prostu wszyscy się w jego stronę rzucili. Ale zauważyłem, że właśnie z tej naczepy, bo to tam jeździło takim tirem dużym, wiem, że się tir nie mówi, no ale już tam nieważne, schodził właśnie pan Walerian Kręc i ja też go poznałem tam z tej telewizji, szczególnie właśnie z tego, co pamiętam, z programu Pajdokracja. I postanowiłem sobie, nie wrócę do domu z pustymi rękami i podszedłem do pana Waleriana po autograf, ale zapytałem o ten autograf w sposób bardzo nietypowy. Zainspirowało mnie w sumie o poproszenie go o autograf w nietypowy sposób film pod tytułem Moonwalker z Michaelem Jacksonem. Taki tam stary film kiedyś był. I tam był taki właśnie, takich dwóch grubasów podjechało pod Michaela Jacksona, zapytał go właśnie w taki nietypowy sposób o autograf i ja też postanowiłem iść mniej więcej w tym kierunku i to się okazało chyba dobrym posunięciem, dlatego że po krótkiej rozmowie z panem Walerianem zaproponował mi, czy bym chciał pracować w telewizji. Po miesiącu dostałem telefon, że jakieś tam przesłuchanie, chcą mnie poznać i tam dosłownie po tym przesłuchaniu niespełna, nie wiem, 2-3 dni może już trafiłem pierwszy raz przed oko kamery. Natomiast to nie była jeszcze Ale Heca, to była Pajdokracja. I w tej Pajdokracji ja byłem przez 1,5 roku, ale przez co najmniej 9 miesięcy ja sobie w tym programie tak za bardzo nie radziłem w niektórych takich tamtych małych tych odcinkach programów, bo tam trzeba coś było mówić od siebie, u mnie to było ciężko, tam jeszcze w ogóle ja zacząłem od tak zwanego zwierzyńca domowego, postawili mnie koło takiego wielkiego psa, który był większy wtedy ode mnie, jeszcze miałem, ja się bałem wtedy psów takich dużych, bo jeszcze mnie dosłownie, nie wiem, parę lat wcześniej tego typu bulldog mnie pogryzł, co miałem po prostu taką trochę traumę, byłem strasznie zestrachany z takim tym, że taki pies wielki obok mnie siedzi. No i musiałem właśnie jakieś zadawać pytania. Ja się na tym kompletnie nie znałem. Dla mnie to była po prostu czarna magia.
No i jakoś tam sobie właśnie z takimi, słuchajcie, rzeczami nie radziłem. Ale po jakimś tam czasie odkryli u mnie, że nadaje się aktorsko. Dostałem tekst do nauczenia się na pamięć i zobaczyli, że akurat radzę sobie bardzo dobrze pod kątem typowo aktorskim. No i Marek Sobczak i Antoni Szpak wpadli na pomysł tego typu, żeby jedną z tych właśnie takich małych podprogramów będących w całości w Pajdokracji zrobić tak zwaną oślą ławkę. Ja tam rozmawiałem wtedy z Kubą Łopatką, taka, wiecie, na jedną stronę taką A4 tekst napisany między nami, taki dialog. I on był taki właśnie, miał taki zalążek komediowy. Tam zobaczyli właśnie, że my we dwójkę dobrze się tutaj jakoś tam przed tą kamerą dogadujemy, no i utworzył się pomysł na stworzenie programu czysto takiego już pełnometrażowego pod nazwą Ale Heca. No i z automatu właśnie ja z Kubą żeśmy do tego programu trafili. I tak się zaczęło. Tak właśnie trafiłem do Ale Heca. No czyli po prostu, żeby być w Ale Heca, musiało się wcześniej coś tam wydarzyć, prawda? To nie było tak, że od razu na pstryknięcie tam trafiłem. Następne pytanie. Jak Ci się pracowało z Twoimi serialowymi rodzicami? No, bardzo dobrze mi się pracowało. Byli to bardzo profesjonalni ludzie. Jak zresztą widzicie w odcinkach Ale Hecy, oni grali bardzo naturalnie. Świętej pamięci pan Marek Sobczak był bardzo inteligentnym, bardzo mądrym, bardzo kulturalnym, ale też profesjonalnym mężczyzną. Bardzo dobrze mi się z nim współpracowało. Byli to ludzie też bardzo pomocni. Zresztą też oczywiście mówię tutaj również te słowa mogę skierować spokojnie w stronę Bożeny Szymańskiej. Też pozdrawiam serdecznie. Pani Bożenka była też równie bardzo sympatyczna, też obydwoje pomagali mi na planie. Jak zresztą wiecie, to do co najmniej 40 któregoś odcinka ja grałem tylko i wyłącznie z mamą. Potem ojciec jako pan Marek Sobczak wszedł na ekrany właśnie przygody Ale Hecy po jakimś tam chyba 40 którymś czy 50 którymś odcinku, czyli mniej więcej w połowie emisji tych wszystkich 94 odcinków. I też naprawdę pracowało mi się z nimi bardzo, bardzo dobrze. Zresztą w ogóle z ludźmi, którzy są profesjonalni i podchodzą profesjonalnie do tego, co robią, pracuje się bardzo dobrze. Czy było dużo było dubli? I tak i nie. Zazwyczaj właśnie tych dubli nie było dużo, bo myśmy z góry podchodzili do tego profesjonalnie. Nie No, z tego co wydaje mi się, tam chyba nikomu palma jakoś tam specjalnie nie odbiła. Na przykład no nie mieliśmy takiego podejścia, jak miał na przykład Shia LaBeouf, gdzie on przyszedł na plan w różowych getrach i powiedział, że dopóki wszyscy z ekipy nie założą takich różowych getrów, to on nie zacznie grać. No myśmy takich cyrków nie odwalali. Myśmy się scenariusza uczyli bardzo dobrze. Wszyscy do tego przyczyniali się w sposób naprawdę sumienny i uważam, że te duble ogólnie naprawdę było ich mało, bo często było tak, że nagraliśmy scenę maksymalnie do 2 dubli, nagraliśmy i to był koniec, dlatego że byliśmy też ograniczeni czasowo, musieliśmy cały odcinek nagrać w 2 dni. Były to najczęściej przez pierwsze chyba co najmniej 3 lata kręcenia Hecy, to były te sobotę i niedzielę. Potem zdarzało się, że kręciliśmy w piątki i w niedzielę. I też był taki krótki okres, że nagrywaliśmy w niedzielę i w poniedziałek te odcinki. Pamiętam, że jak myśmy dopiero zaczynali tą całą Hecę, to to było dla nas coś zupełnie nowego i przez to, że jeszcze nie wiedzieliśmy do końca co, jak, gdzie, z czym i dlaczego, nasz plan zdjęciowy czasami kończył się grubo po 22, po 23. Potem doszliśmy już do takiej wprawy, bo już wiedzieliśmy co, jak, gdzie, z kim. Operator też wiedział, dźwiękowiec, wszyscy wiedzieli, jak do tego podejść i co mamy do zrobienia, i jakie sceny, i co, ile, i jak, no wszystko. To już plan zdjęciowy kończył się, powiedzmy, zaczynał o 10, kończył o 17. Także naprawdę żeśmy już to wszystko ładnie nagrywali, było bardzo dobrze wszystko nagrane z tego tytułu, że naprawdę wszyscy do tego podchodzili bardzo, bardzo profesjonalnie. Nauczyli się tekstu, co jest bardzo ważne. No, to jest bardzo ważne. Pamiętajcie, jak chcecie dobrze wypaść, jakkolwiek przed kamerą, czy przed mikrofonem, czy cokolwiek, znajomość tekstu to jest podstawa. No i a że wszyscy znali tekst, umieli go, nakręcenie scen maksymalnie z 3 dublami to nie był żaden problem. Natomiast zdarzały się sytuacje, tak jak jest taka scena, ja jem z moją mamą taką zupę, to ciągle się ktoś mylił, albo ona, albo ja, albo ogólnie pani reżyser coś tam nie pasowało, ale tak, po prostu tworzyliśmy jakieś tam pomyłki, nam się zdarzały i tyle było dubli, nagrywaliśmy tyle dubli tej jednej sceny, że już praktycznie zaczęło brakować zupy w garze. A <laughs> było to, jedliśmy taką pomidorówkę, no i trzeba było jeść tą pomidorówkę. To nie jest tak, że my tam sztucznie jedliśmy, tylko no nie, jeżeli chodzi o tą zupę, to myśmy jedli, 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 bo <laughs> ciągle się ktoś mylił. I to pamiętam, że to było chyba najwięcej nagranych dubli z całej historii Ale Hecy. A tak to praktycznie do 3, może 4 razy jakąś tam scenę czasami nagraliśmy ze względu na to, że My chcieliśmy może coś poprawić też w tej grze aktorskiej, albo coś ewentualnie reżyserom tam nie pasowało i okej, jeszcze raz poprawmy to, zróbmy to troszeczkę lepiej. To tam maksymalnie do 4 razy jakiś tam dubel był. No, ale to taka ciekawostka o tej zupie. Czy zdjęcia były kręcone w szkole, do której chodziłeś, czy w innej? Tak, zdjęcia były kręcone w innej szkole, do której chodziłem. Ja chodziłem do innej szkoły podstawowej, a to, co myśmy kręcili w Fordonie Ale Hece, to była szkoła pod tytułem 29, podstawówka. Teraz tam też chyba zrobili jakiś urząd miasta, ale ogólnie odsyłam też tutaj. Znaczy, no, filmik odtwarzam, proszę bardzo. To tutaj mała informacja na temat właśnie, gdzie była kręcona Ale Heca, jeżeli chodzi o sceny klasowe. Natomiast tutaj na wprost widzimy szkołę podstawową numer 29, która nie wiem czemu już jest zamknięta od kilku lat. W niej myśmy właśnie kręcili większość scen szkolnych, albo można powiedzieć, że praktycznie wszystkie szkolne sceny, teledyski, czy sceny z nauczycielami, czy z dyrektorem. To wszystko było kręcone tutaj w tej szkole. I muszę przyznać Wam, że przez te 25 lat, czy nawet 7, tu się absolutnie nic nie zmieniło. Oprócz tylko tego, że drzewa urosły, no bo jednak co by nie mówić, drzewa są wyższe, to tutaj nie zmieniło się nic. Tak jak te płotki, można pokazać, są zardzewiałe i są w tym kolorze żółto-zielonym, tak one do dzisiaj są w kolorze żółto-zielonym. Tak samo tutaj ten murek. Tak samo tutaj ten murek. Nie wiem, czy słychać, jak ja się odwracam. Ten murek. Tutaj na przykład właśnie kręciliśmy dużo scen z programu, ale przede wszystkim z tego, co pamiętam, to kręciliśmy na przykład pana od WF-u. Zresztą ten odcinek możecie sobie obejrzeć na kanale. I <laughs> akurat tutaj widzę, że w miejscu, gdzie pan od WF-u siedział wtedy z tą nauczycielką, swoją ulubienicą, Lubą, no to już tutaj desek nie ma. To tutaj się trochę zmieniło. Można pokazać właśnie, że deski troszeczkę ich ubyło tutaj. I właśnie na tych deskach myśmy tutaj siedzieli, myśmy tutaj kręcili. Tutaj właśnie pan od WF-u siedział, czy tam nie, on siedział tutaj chyba, no nieważne, i się tutaj miziali. A tutaj pokażemy, na tych barierkach siedziały właśnie dziewczyny i myśmy tutaj podchodzili do nich, bo tego objazdu jeszcze nie było wtedy, tych 25 lat temu. To jest jedyna rzecz, jaka została dołożona, nie wiem kiedy, ale została. I tutaj myśmy właśnie kręcili, dziewczyny tu siedziały na tych barierkach. Te barierki, tak jak były, one cały czas tutaj są. Nic się nie zmieniło, tylko wiadomo, no troszeczkę są bardziej obdrapane, więcej jest odprysków na nich, ale tu się nic nie zmieniło. No i myśmy tutaj stali, tu pamiętam ja stałem, tu chyba stał Kamil, Grzesiu i myśmy tutaj rozmawiali. Dziewczyny patrzyły właśnie, jak tutaj pan od WF-u Się tutaj z panią, od nauczycielką jakąś tam się migdalą. A tutaj właśnie jest wejście do tej szkoły. Zapraszam. Tutaj też żeśmy scen wiele kręcili. Nie wiem, czy w ogóle cokolwiek będzie widać. A, Urząd Miasta Bydgoszcz teraz zrobili tutaj. A, no dobra, ale w środku, z tego co widzę, nie wiem, czy to kamera pokaże, akurat może pod kątem, ale o, widzicie te ławki? Widać te ławki. Słuchajcie, tu się kompletnie nic nie zmieniło. W środku tak samo jest wszystko, te barierki, tam jak o, w szkole jest ta klatka schodowa, jest cały czas tak samo, jak było te 27 lat temu. Niesamowita sprawa. Takie odświeżenie sobie pamięci w tym miejscu, gdzie myśmy tą hecę kręcili. Dobra, następne pytanie. Czy byłeś rozpoznawany na mieście? No pewnie, że tak. <laughs> Się autografy rozdawało. Nawet w pewnym sensie nawet po tych 20 latach cały czas ludzie rozpoznawają, czy to ty jesteś ten z telewizji? Tak, no to ja. Fakt faktem, no jest tego o wiele mniej niż było te powiedzmy 20 lat temu, ale ludzie nadal rozpoznają. Natomiast tak byłem rozpoznawany na mieście, a poza tym no, nie tylko na mieście. Czemu było tak mało odcinków? Szkoda, że nie doczekaliśmy setnego. Czemu było tak mało odcinków? No był taki okres w Ale Hecy, że Sejm, obrady Sejmu niestety nam wywalał emisję i było czasami tak, że jeden odcinek leciał raz na 2 miesiące, bo ciągle te obrady Sejmu nam wchrzaniały się w czas emisji Ale Hecy. Ale Heca powiedzmy leciała we wtorek o 14:35 czy 14:25, a obrady Sejmu były do godziny 15. No i emisja wypadała. I tak co tydzień, co tydzień, co tydzień, co tydzień. No i były takie okresy, że tak jak wspomniałem, jeden odcinek pomiędzy jednym a drugim zamiast być 2 tygodnie, bo ta Ale Heca to był program co dwutygodniowy, to powiedzmy poleciał po 2 miesiącach. No i tak przez ten okres 5 lat doczekaliśmy się tych 94 odcinków. Byłoby więcej, gdyby faktycznie co 2 tygodnie cyklicznie te wszystkie odcinki by leciały, a nie leciały. No niestety. Plus jeszcze też, no umówmy się, scenarzystom już zaczęło brakować pomysłów, więc lepiej, tak jak wiecie, piosenka mówi, lepiej wiedzieć, kiedy ze sceny zejść, niż potem powiedzmy się kompromitować i powiedzieć, że o Jezus Maria, to kiedyś robiliście taką fajną robotę, a teraz żeście się tak zbłaźnili. Nie chcieliśmy tego, możliwe, że tak scenarzyści nie chcieli, my zresztą też byśmy tego nie chcieli. Skończyliśmy w odpowiednim momencie, były 94 odcinki. Uważam, że większość była naprawdę udana. Tam dosłownie na palcach jednej ręki mogę policzyć, że jakieś odcinki były takie Dziwne, jeden był o niczym, ale to dosłownie jeden, tak uważam, no o niczym, no dosłownie o niczym. Jest taki jeden odcinek, ale jeden to wiecie, no, może się zdarzyć zawsze, natomiast cała reszta uważam, że te odcinki były bardzo dobre, ale nie przeciągajmy, było 94, ok, przez 5 lat, fajnie. Czy im się pomysły kończyły, czy nie, tak ja przypuszczam, no bo parę innym osoby też tak uważają. Możliwe, że tak, jeżeli tak, to wtedy oni wiedzieli, kiedy to skończyć i uważam, że bardzo dobrze, nic się nie stało, ale tak, no szkoda, że nie dobiło to chociażby do tych 100 odcinków, ale to właśnie moim zdaniem powodem były te obrady Sejmu, które nam bardzo często tą emisję wyrzucały. Dobrze. Czy jest w Tobie ten serialowy Andrzej, który potrafiłby się odpalić z taką energią jak wtedy i tworzyć dzisiaj po tylu latach jakiś content w szerokim pojęciu komediowym? Tak, oczywiście. <laughs> Jak najbardziej. Nie mam akurat może ostatnio za bardzo szansy, żeby się tutaj bardziej komediowo przedstawiać, natomiast bardziej ostatnimi czasy miałem okazję przedstawić się aktorsko bardziej w temacie aktora dramatycznego, ale jeżeli chodzi o to bycie komediantem, to nie, to ze mnie absolutnie nie wyszło, to cały czas jest, jak najbardziej. Czy kochałeś się w Ani Pryłowskiej? <laughs> Nie wiem, powiem szczerze, skąd wziąłeś to pytanie. <laughs> No kto się nie kochał w Ani, no. <laughs> Czy masz kontakt z którymś z aktorów? No mam. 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 Pewnie ktoś pyta, z którym dokładnie. No powiem szczerze, tylko z jednym, z Kamilem. Z jedyną osobą, jaką mam kontakt, to jest Kamil. Czy po zakończeniu serialu próbowałeś jeszcze sił w castingach, czy totalnie odpuściłeś show biznes? No show biznes odpuściłem, ale castingi tak, brałem udział w różnych takich jakichś tam projektach, czy teleturniejowych, czy serialowych, czy jakichś tam reklamowych, filmowych może nie, chociaż tam jako statysta to mi się zdarzyło w jakimś tam filmie postatystować. W jakiejś tam reklamie udało mi się jak najbardziej. Natomiast świeżo po Ale Hecy to pamiętam, że wystąpiłem w Ciało Darwin, w takim tam programie na TVN, też taki głupkowaty program kiedyś był. Ale chociażby dzięki temu programowi, pamiętam, kupiłem sobie moją pierwszą PlayStation 2. A tak to przez dłuższy czas tam, z tego co pamiętam, się za bardzo nic długo nie działo.
I teraz parę lat temu zacząłem śpiewać na przykład w zespole pieśni i tańca Ziemia Bydgoska, ale tutaj śpiew. Aha, w 2007 do 2013 roku zacząłem tańczyć, bo jestem tak ogólnie tancerzem, już w sumie mija 18 lat jak tańczę, ale tutaj tańczyłem i tańczę cały czas, bo wróciłem ostatnio znowu do tego tańca, znaczy do tych tańców, to jest latino, ogólnie tańce latino, salsa i bachata, też trochę liznąłem kizomby, jakiegoś tam zuka. Aha, no i teraz od jakiegoś roku zacząłem zajmować się dwudziestoleciem międzywojennym i też tańczę właśnie tańce dwudziestolecia międzywojennego. Natomiast brałem też udział właśnie w paru projektach związanych z dwudziestoleciem międzywojennym, czyli na przykład jakiś film kolega kręcił, to czekamy właśnie aż go wyemituje, bo już tam ponoć go zmontował, teraz tylko czekamy tam na jakieś jeszcze formalności. Teledysk kolegę też nagrał z zespołu Ferajna Bydgoska, pozdrawiam serdecznie Mateusza. Także zresztą polecam ich bardzo, słuchajcie. Ferajna Bydgoska, rewelacyjny zespół właśnie śpiewający piosenki w klimacie i ogólnie z okresu dwudziestolecia międzywojennego. Bardzo fajny, najlepszy chyba moim zdaniem to jest zespół w Polsce. No i u nich na przykład wystąpiłem już w takim jednym teledysku. Ostatnio też kręciliśmy drugi teledysk, ale jeszcze emisji nie ma. Nie wiem, kiedy oni go do końca nakręcą. Parę lat temu też u tego samego kumpla, co właśnie teraz kręciliśmy film w stylu dwudziestolecia międzywojennego, to parę lat temu też wystąpiłem w jego takim serialu Strzyga z naszej klasy. To też mi się zdarzyło i multum różnego rodzaju takich mniejszych, pomniejszych projektów, to jak najbardziej angażuję się w to, byłem tam w jakiejś reklamie Castoramy, tak jak wspomniałem, statystowałem w takim tam filmie, statystowałem w jakimś tam serialu, no coś tam się ogólnie dzieje. Nie pcham się jakoś tam specjalnie do tego. Nie ukrywam, że teraz moim marzeniem i najbardziej dążę do tego, żeby stać się lektorem i podkładać głosy do filmów, a najbardziej to mi się marzy, żeby podkładać głos do gier. Takie moje marzenie. Kolejne pytania. Jak wspominasz Anię Pryłowską? No dobrze wspominam, no bardzo dobrze. Fajna dziewczyna, wyluzowana, miła, sympatyczna. Ja ją wspominam bardzo dobrze. Z którą z dziewczyn najlepiej ci się współpracowało? Nie ma czegoś takiego, że z jakąś dziewczyną mi się współpracowało gorzej lub lepiej. Ze wszystkimi naprawdę współpracowało mi się bardzo dobrze. Bo tak jak wspomniałem, wszyscy podchodzili do nagrywania Ale Hecy bardzo profesjonalnie. Wszyscy znali tekst i umieli bardzo dobrze grać.
Czy z którąś z dziewczyn byłeś w relacji chłopak-dziewczyna? Nie, natomiast coś delikatnie próbowałem właśnie z Anią. Co się stało z Kubą z początkowych odcinków Ale Heca? Powiem szczerze, no nie wiem, co się stało. Przez kilka odcinków grał dużo ze mną, ale potem jakoś się te role odwróciły. Może jakieś rozmowy były wewnętrzne pomiędzy Markiem Sobczakiem, Antonim Szpakiem, czyli scenarzystami, a państwem Kręcą w temacie, czy Kuba ma dalej grać, czy nie. Czy może z nimi coś on uzgadniał, że może on już nie chce grać. Nie mam zielonego pojęcia. Ja tam Kubę też wspominam bardzo dobrze, ale co tak naprawdę się z nim stało, niestety nie wiem. Nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, no bo nie wiem. Po Pajdokracji był wakacyjny program. Czy pamiętasz jego tytuł? Tak, pamiętam, to było Podwórko za chmurką. Dobra, to stąd tutaj wszystko. Dziękuję za uwagę.